Siema. To jest z Polski.
Ja nie, sorry.
<laughs> Dobra, jakieś pojeby. No to jakby...
Sami Ukraińcy są w teamie, stary.
Też jestem z Ukrainy.
Widać.
Ale co?
Gówno.
<laughs> Dobra, podobają mi się.
Ale powiedziałeś?
Hello?
Welcome, welcome, Iso, welcome.
Oh, thank you.
Zgłoście tego I S O. Zgłoście tego I S O.
Zamknij ryj. Zamknij ryj.
Reportujcie go. On nie jest z Polski.
Zamknij ryj. Zamknij ryj. Zamknij ryj.
Ale on z Polski nie jest.
Don't worry, don't worry.
Ale on jest imigrantem, musimy wpuszczać.
Don't worry, be happy.
Kurwa, oni są głośni. Ale on jest nie z Polski, a to jest warszawski serwer.
Huh?
A ty jesteś z Ukrainy.
O.
No ale...
No właśnie.
No i co z tego? Ja tu z mamą przyjechałem, jak wojna wybuchła.
No i właśnie to źle. To ja bym wolał już z nim grać niż z tobą.
Szkoda, że ty nie wybuchłeś, wiesz?
A co macie do Ukraińców?
Serio.
Nawet szacunku nie mam.
No właśnie nic, nawet szacunku.
A czemu pytasz?
Fleszuję.
Dzięki.
Fleszuję. Ale nop.
Zamknij ryj, zamknij ryj.
Ale nop.
Zamknij ryj ukraiński.
Byście tam pojechali na wojnę, to byście zobaczyli, byście zmienili o nas zdanie.
A ja miałem tą rundę ugrać.
Tak, jak ty, stary, masz Valoranta na dworze, więc zamknij ryj i graj.